Start jak zwykle na średnich klapach. Żadnych problemów. Latam na dużej mocy. Wykonuję manewry pionowe. Moje akumulatory dają radę. Testuję zachowanie samolotu na dużych kątach natarcia przy małej prędkości. Bawię się rewelacyjnie.
Było chyba w korkach chyba troszeczkę.
No i małżonka mówiłem, akurat przeżarłem.
Korek? Żadnych problemów.
Teraz ostatnio. Nie chcę już się. Teraz nie marudź. Ja tak się zapiłem, coś to tak na niego, to staram wszystkim.
Świeca.
No, ale to kiedyś teraz
Korkociąg plecowy. Szybko wyprowadzam. Czy ja tak chciałem zrobić? Coś jakby nie tak. Zaczynam walczyć ze sterami. Obawiam się, że przesunął się akumulator. Wyważenie? Nos się dźwiga. Tracę prędkość, więc zwiększam ciąg. Słyszę ostrzeżenie telemetrii o niskim poziomie napięcia akumulatora. Redukuję delikatnie ciąg. Wykonuję delikatne manewry. Utrzymuję prędkość.
no.
Podejmuję decyzję o natychmiastowym lądowaniu awaryjnym.
Tak?
Może to ster wysokości. Cały czas pilnuję prędkości.
Padła wysokość.
Trzeba lądować. Klapy i podwozie? Mam wysokość.
Prawie na lotnisku.
Jest czas. Konfiguruję model do lądowania w momencie rozpoczęcia podejścia. Redukuję ciąg na zniżaniu. Jest podwozie. Panuję nad samolotem, jest dobrze.
Przyziemienie. Samolot wrócił na ziemię. Co tu się właściwie stało? Nowy model, przecież wszystko było dobrze. Czas na analizę zdarzenia. Po lądowaniu zwracam uwagę na otwartą osłonę kabiny. Czyżby to ona spowodowała problemy ze sterowaniem? Wydaje mi się to jednak mało prawdopodobne. Przeanalizujmy lądowanie. Model wpadł w dziurę, co spowodowało jego ponowne wybicie w górę. W tym momencie osłona kabiny poluzowała się. Nie miało więc to wpływu na lot. Swoją drogą samolot ma solidne podwozie. Inspekcja nie wykazała żadnych uszkodzeń. Następnie sprawdzam położenie akumulatorów. Żaden nie przemieścił się. Środek ciężkości w czasie lotu był we właściwym miejscu. Inspekcja powierzchni sterowych i klap również nie wykazała żadnych nieprawidłowości. Nie wiedziałem, co się stało do czasu, kiedy zaczęliśmy rozbrajać model z akumulatorów. Samolot posiada dwa akumulatory. Każdy napędza po jednym z silników. Dodatkowo akumulator w przednim przedziale zasila awionikę i stery. Przedni ważniejszy akumulator ma podpięty czujnik napięcia z telemetrią. Tylny tylko zwykły buzer. Podczas wyjmowania akumulatorów okazało się, że przewód zasilający w tylnym akumulatorze był przerwany, co oznacza, że lewy silnik stracił zasilanie. Potwierdziła to również różnica napięć pomiędzy akumulatorami. Uszkodzony akumulator miał znacznie większe napięcie od sprawnego. Oznacza to, że przez jakiś czas nie był obciążony, co tłumaczy przerwany obwód. Był to mój najstarszy akumulator 6S. Latał na nim Spitfire od 3 lat. Później F-4 Phantom i Draco. Teraz możemy dokładnie odtworzyć przebieg wydarzeń.
Się zaczyna coś postaram. Wszystkim ludziom.
Samolot lata na dużej mocy. Robię świecę.
No. Ale to pierwsze teraz
Samolot wpada w korkociąg plecowy. Prawdopodobnie początek problemów spowodowanych asymetrią ciągu. Redukuję ciąg. Wyprowadzam. Przerywam lot pokazowy. Próbuję zweryfikować, co się dzieje z samolotem.
Tracę prędkość, nos dźwiga się do góry. W tym momencie zwiększam moc. Prawdopodobnie pracuje tylko prawy silnik. Nie wyczuwam tego jednak. Wydaje mi się, że to wina zmiany położenia środka ciężkości.
Coś jest nie tak.
Słyszę ostrzeżenie o niskim poziomie napięcia akumulatora. Prawy silnik pracuje na zwiększonej mocy. Odruchowo delikatnie redukuję moc.
Mayday, mayday.
Podejmuję decyzję o lądowaniu awaryjnym.
Chyba mam.
Przeleciał do góry nogami na wysokości metra
Chyba mi spadła wysokość jakoś.
300 na godzinę.
Utrzymuję prędkość. Staram się dociągnąć do pozycji umożliwiającej mi rozpoczęcie podejścia do lądowania.
Coś się, ale mają
Wracamy na lotnisko.
kiedy przywieźć na bazę,
Początek podejścia do lądowania. Znacznie redukuję ciąg. Wypuszczam podwozie i klapy dopiero na zniżaniu. Gdybym to zrobił wcześniej, wzrost oporów aerodynamicznych mógłby uniemożliwić zajęcie dogodnej pozycji do rozpoczęcia podejścia. Strome podejście do lądowania umożliwia mi zredukowanie ciągu. Asymetria ciągu przestaje przeszkadzać, a samolot utrzymuje bezpieczną prędkość. Stąd odczuwalna poprawa. Samolot delikatnie przyziemia, a następnie odbija się od nierówności, co powoduje otwarcie pokrywy. Podsumowanie. Przyczyny zdarzenia. Przerwanie przewodu akumulatora zasilającego lewy silnik. W następstwie utrata ciągu silnika. Awaria spowodowana trzyletnią eksploatacją akumulatora.
Zalecenia na przyszłość. Szczegółowy przegląd akumulatorów, wyposażenie modelu w dodatkowe zasilanie awioniki. Wnioski ogólne. Miałem dużo szczęścia, że uszkodzony akumulator nie był podpięty pod zasilanie awioniki. Model MiGa jest w stanie kontynuować lot na jednym silniku. W bezpiecznym sprowadzeniu samolotu na ziemię pomogły mi moje procedury, których trzymam się kurczowo, mianowicie pilnowanie prędkości i niedopuszczenie do jej spadku. Strome podejście do lądowania. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.